Zadanie drugie. Rozwiąż równanie 2x kwadrat odjąć 72 jest równe 0. Zwróć uwagę, że to jest fakt, równanie wielomianowe, ale to jest równanie stopnia drugiego, czyli równanie stopnia kwadratowego. Pamiętaj o tym, że każde równanie stopnia drugiego możemy rozwiązać z delty. Pokazywałam to przy okazji zadania pierwszego. Możesz tam sobie zajrzeć do tego zadania pierwszego i zobaczyć, w jaki sposób tego typu równanie rozwiązujemy z delty. Tylko pamiętaj o tym, że ta metoda z delty, ona jest metodą długą. Czasami zdarza się takie równanie stopnia drugiego, które musimy rozwiązać z delty. Nie mamy innego wyjścia, nie mamy innej możliwości. Tutaj natomiast mamy taki przypadek równania kwadratowego, które możemy rozwiązać inną metodą niż metodą z delty. Tutaj ja przedstawię dwie inne metody, które są metodami dużo szybszymi niż metoda z delty. I pamiętaj o tym, że niezależnie od tego, którą metodę wybierzesz, jeżeli przy równaniu kwadratowym mamy do wyboru dwie bądź trzy metody rozwiązania danego równania kwadratowego, to niezależnie od tego, którą metodę wybierzesz, i tak musisz uzyskać te same wyniki. Tylko jeszcze raz powtórzę, metoda z delty jest dłuższa. W związku z powyższym ja tutaj teraz metodę z delty pomijam, a przedstawię dwie krótsze metody. No i tutaj popatrzmy, przeanalizujmy najpierw jedną metodę. Mamy, jeszcze raz sobie przypiszmy, czy zapiszmy 2x kwadrat odjąć 72 i to jest równe 0. W tej pierwszej metodzie to, co na pewno możemy zrobić, to możemy włączyć wspólny czynnik przed nawias, którym jest dwójka. Czyli w nawiasie zostaje nam x kwadrat odjąć 36 i całość jest równa 0. I teraz zwracamy uwagę na to, że liczba 36 to jest dokładnie to samo co 6 do potęgi drugiej. Czyli to wyrażenie, które znajduje się w nawiasie, my możemy zapisać jako x kwadrat odjąć 6 do potęgi drugiej i całość jest równa 0. I teraz z kolei na tym etapie możemy już zauważyć, że to wyrażenie, które znajduje się wewnątrz nawiasu, możemy rozpisać w oparciu o wzór skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. Bowiem jeżeli mamy a kwadrat odjąć b kwadrat, to to jest dokładnie to samo co a odjąć b razy a dodać b. I tak też sobie rozpiszemy to wyrażenie w nawiasie, dwójka zostaje bez zmian. Czyli uzyskujemy tutaj 2 razy x odjąć 6 razy x dodać 6, całość jest równa 0. I takim sposobem uzyskaliśmy najbardziej już najprostszą z możliwych postać iloczynową tego wyjściowego równania. I aby wyznaczyć liczby, które są rozwiązaniem tego równania, to tutaj wystarczy zapytać, ile musi wynosić x w pierwszym nawiasie, żeby pierwszy nawias był równy 0. I tą szukaną wielkością jest szóstka, dlatego że 6 odjąć 6 jest równe 0.
I teraz popatrzmy, to samo pytanie zadajemy w kontekście drugiego nawiasu, czyli ile musi wynosić x w drugim nawiasie, żeby zawartość drugiego nawiasu była równa 0. I tą szukaną wartością jest minus 6. Dlaczego? Bo minus 6 plus 6 jest równe 0. I takim sposobem wyznaczyliśmy liczby, które są rozwiązaniem tego równania. Możemy tutaj od razu sobie zapisać odpowiedź. X1, czyli pierwsza liczba będąca rozwiązaniem tego równania, to jest minus 6 oraz x2, czyli druga liczba będąca rozwiązaniem tego równania, to jest szóstka. Pamiętaj o tym, że tutaj odpowiedź również możemy zapisać w postaci w tym przypadku, czy w postaci zbioru, w tym przypadku zbioru dwuelementowego, w skład którego wchodzi liczba minus 6 oraz liczba 6. No, to jest metoda pierwsza, którą mogliśmy zastosować. Metoda druga, znaczy metoda pierwsza szybsza od delty oczywiście. No i metoda druga, również metoda szybsza niż delta. Też sobie tutaj przepiszemy 2x kwadrat odjąć 72 jest równe 0. No i teraz liczbę minus 72 przenosimy na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Czyli mamy tutaj 2x do potęgi drugiej jest równe 72 i teraz na tym etapie dzielimy obustronnie całe równanie przez 2. Oczywiście przez 2 obustronnie mogliśmy podzielić też na samym początku. Za chwilkę to sobie zrobimy, żebyś zobaczył, żebyś zobaczyła, jak to mogłoby wyglądać. No ale na razie dzielimy tutaj obustronnie przez 2 i uzyskujemy tutaj x do potęgi drugiej, który jest równy liczbie 36. I to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać 36. I mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest liczba minus 6, a drugą z nich jest liczba 6. W tego typu równaniach uczniowie bardzo często zapominają o tym, że jeżeli wykładnik jest liczbą parzystą i jeżeli tutaj stoi liczba dodatnia, to uczniowie w takich okolicznościach bardzo często zapominają o tym, że mamy dwie liczby, które podniesione do tej potęgi dają nam to, co stoi po prawej stronie równania. Czyli ja jeszcze raz powtórzę, dwa warunki muszą być spełnione. Po pierwsze, wykładnik ma być parzysty, czyli tu musi stać dwójka, czwórka, szóstka, ósemka, dziesiątka bądź inna liczba parzysta. Po drugie, tu musi być liczba dodatnia, to w takich dwóch okolicznościach takie równanie będzie miało dwa rozwiązania: liczbę ujemną i liczbę dodatnią. No dobrze, ja powiedziałam, że jeżeli mamy tutaj 2x kwadrat odjąć 72, co jest równe 0, to powiedziałam, że na tym etapie można byłoby już podzielić przez 2. W tych okolicznościach uzyskalibyśmy x kwadrat odjąć 36 jest równe 0. Czyli jeżeli byśmy chcieli zastosować tutaj tę metodę, no to tym razem liczbą minus 36 musimy przenieść na prawą stronę równania i uzyskujemy tutaj x kwadrat, które jest równe liczbie 36 i znowu zadajemy pytanie, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać liczbę 36. No i mamy tutaj dwie liczby, jedną z nich jest minus 6, a drugą z nich jest liczba plus 6. Niezależnie od tego, którą z metod wybierzemy, i tak tutaj uzyskujemy dokładnie te same odpowiedzi. Gdybyś się z jakiegoś powodu zdecydował, zdecydowała Rozwiązać to równanie metodą z delty, no to delta tutaj wyjdzie większa od zera i będzie trzeba liczyć x1, x2, oczywiście z odpowiednich wzorów. No i pod warunkiem, że się nigdzie nie pomylisz, to x1, x2 wyjdą dokładnie takie same, jakie wyszły nam tu w tej metodzie, w tej czy w tej metodzie.